Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Oppo Reno cztery Z. Średniopółkowy smartfon z pięć G. Czy jest tak samo warty zakupu jak Oppo Reno cztery Pro, którego polecałem Wam e, bezproblemowo, jak tylko macie, chcecie to brać? No tutaj już tak bardzo różowo nie jest, szczerze mówiąc. No cóż, najbardziej przeszkadza mi w tym smartfonie jego ekran. W porównaniu do wielu innych smartfonów, które miałem, no niestety, wiadomo, jest to I P S, więc ma swoje plusy i minusy, ale jest trochę ciemny i to mnie bardzo irytowało przy jego użytkowaniu, więc to jest taki jeden z minusów, jaki widzę w przypadku tego smartfona. Nie ma ich na szczęście zbyt wiele, więc może najpierw je wymienię, a później powiem, co jest fajnego. No na pewno plastik może też trochę niektórych irytować, bo może się w jakiś tam sposób szybko zdezintegrować, no ale wiadomo, to jest telefon za jakieś tam tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych, więc też nie ma co zbytnio się tym przejmować. Troszkę aparaty kuleją, ale to porozmawiamy o tym za chwilę. A cała reszta, szczerze mówiąc, smartfon jak na średniaka może się podobać. Na pewno wyposażenie jego. osiem giga ramu, sto dwadzieścia osiem giga pamięci wewnętrznej. To jak najbardziej na plus, w szczególności ta, e, pierwsza rzecz, czyli RAM. Bo powiem Wam, że jeżeli chodzi o zarządzanie nim, naprawdę ten smartfon radzi sobie bardzo dobrze. Minusem na pewno też jest to, że nie rozszerzycie tej pamięci wewnętrznej, więc te sto dwadzieścia osiem niektórym może niestety nie starczyć. Też brak nawet jakiejkolwiek uszczelki, jeżeli chodzi o kwestię wodoodporności, więc no tutaj z wodą naprawdę nie podchodźcie do tego smartfona wcale. I idąc dalej samą właśnie tą wydajnością, powiem Wam, że już to jest drugi smartfon, którego używam właśnie na procesorze MediaTek Dimensity osiemset i to jest naprawdę dobra opcja. Akurat tutaj wersja U. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że te smartfony na tych Mediatekach będą <laughs> działać tak, jak to zwykle było. Mediateki, czyli kiepskie, tanie procesory od, od Chińczyka w chińskich zabaweczkach. No a tu jest wręcz przeciwnie, naprawdę ten telefon daje sobie radę. Mniej więcej coś na poziomie Snapdragona siedemset sześćdziesiąt pięć G, no czasami lepszy, czasami troszkę gorszy. Więc szczerze mówiąc, no jest dobrze. Jest dobrze w przypadku właśnie samego działania tego smartfona i to mi się, to jakby jego ratuje, jeżeli chodzi o działanie. No to takie jakieś tam tańsze Motorola, jakieś G, G pięć G, tego typu tematy, no bez problemu ten smartfon bierze, że tak powiem. Redmi Note dziesięć Pro też jest zdecydowanie szybszy i wydajniejszy od niego, więc tutaj na pewno ten temat się broni. Też bardzo dobre zarządzanie pamięcią RAM, osiem giga to jest tyle, ile starczy Wam bez problemu do użytkowania codziennego, więc no na dwa lata telefon da radę. No oczywiście jeszcze wsparcie dla pięć G, więc już ogólnie jest fajnie. Idźmy dalej. To oczywiście jest rozblokowanie, e, czytnikiem linii papilarnych.
który no jest aktywny, więc wystarczy tylko dotknąć palec i naprawdę telefon szybko się rozblokowuje. Jest rozblokowanie twarzą. Akurat nie wyłączyłem tej opcji z tą półeczką, żeby on się od razu wrzucał, więc to bardzo dobrze. Też pomagają na pewno w temu dwa aparaty, jeden szeroki, drugi zwykły. Sam soft, czyli no tutaj nakładka od Oppo. Bardzo dobra jest, dużo ciekawych rzeczy, jest klonowanie aplikacji, przestrzeń gier. Jeżeli chodzi o same ustawienia ekranu, troszkę mało, ale też wiadomo, no to jest tylko I P S-ik, więc, więc no tutaj no to, co sobie możecie porobić, to sobie porobicie, co widać oczywiście na załączonym ekranie, więc spoko. Jest taki jakby od prawej strony coś, co jest taką szufladką na aplikację. No jeżeli ktoś tego używa, może się cieszyć z takich rzeczy. Ja nigdy, szczerze mówiąc, nie używam ich, ale spoko. No sam ColorOS działa dobrze, działa szybko, nie jest to jakiś lagujący, że tak powiem, hmm, interfejs, więc tutaj dla Oppo jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o samą wydajność. Temat gier, pogracie spokojnie. Fakt, telefon nie zawsze ustawia się w najwyższe ustawienia graficzne, no tu nie ma co się dziwić, ale w większości przypadków te gry działają nawet całkiem fajnie. Macie cały film odnośnie gier, gdzieś może jakieś minimalne przycięcia zobaczycie, ale ogólnie jest dobrze, więc do grania też się smartfon moim zdaniem jak najbardziej nada. W temacie fotograficznym, bo myślę, że trzeba do niego przejść, aparatów dużo, ale, ale no tutaj troszkę jest tak, tak bym powiedział, tak sobie. Znaczy się, no wiadomo, szeroki kąt i zdjęcia normalne jeszcze ok, ale jak już zaczynacie bawić się standardowo opcją, opcją zoomu razy dwa albo razy pięć, no to już ten dwa i pięć to według mnie pięć to na pewno nie, a dwa jeszcze jako tako. Więc no zdjęcia sobie przejrzyjcie, jest cały film odnośnie fotek. Ogólnie jeżeli chodzi o zdjęcia w ciągu dnia z tego standardowego i szerokiego aparatu, wychodzą te zdjęcia fajnie, nie ma się tutaj za bardzo czego przyczepić. Fotograficznie jest ok, no już niestety jeżeli wchodzimy, że tak powiem, w tematy związane z zoomem, no to już oprogramowanie zaczyna działać, już jest e, wiadomo, poprawianie tego wszystkiego, żeby to jakoś wyglądało, w szczególności w nocy już robi się tak zwana kaszanka, więc no tutaj jeżeli chodzi o tryby nocne i e, zdjęcia z bardzo dużego powiększenia, no to na pewno nie. Szeroki kąt w nocy też jest troszeczkę ciemniejszy niż zdjęcia standardowe, więc tutaj praktycznie w nocy lepiej tylko robić standard, a nie żadne jakieś szerokie kąty, zoomy i tak dalej, no bo już tam te zdjęcia moim zdaniem nie wychodzą, nie jest to ładne, no, no nie nada się, jak to nie nada, jak to na TikToku niektórzy śpiewają, no. Więc fotograficznie takie, powiedziałbym, czwórka. Na froncie też są aparaty, też coś możecie sobie nim pocykać, no ale wiadomo, nie wszyscy tego korzystają, ważniejsze są te, które ma, mamy z tyłu. E, też ważna sprawa, że telefon nie ma stabilizacji, więc też musicie optycznej, więc musicie uważać robiąc te foty, bo gdzieś ręka gdzieś się ruszy i tak dalej i jest problem, te zdjęcia nie wychodzą ładne, nie wychodzą ostre, czasami trzeba coś poprawić, jeszcze raz zrobić, usunąć, no więc na to powinniście zwrócić sobie też uwagę. Więc fotograficznie na cztery, czyli dobrze.
Mogłoby być lepiej, wiadomo zawsze, no ale idealnie to na pewno nie jest. Jeżeli chodzi o kwestię działania baterii, ładowania, no to ładowanie spoko daje to radę i nie jest to jakieś mega długie. Jeszcze tam nie mierzyłem ile czasu, bo wiadomo, zawsze telefon wieczorem wrzucacie na ładowarkę i tyle. Bateria starczy gdzieś na dzień z hakiem, dwa dni nie ma raczej możliwości, no więc no cóż, klasyka, codziennie i tak ładujecie, więc rozmowa o baterii ile wytrzymuje, to czasami jest już według mnie, póki te baterie nie będą co najmniej dwa dni trzymały, no nie ma co gadać, no bo każdy telefon dzień wytrzyma. No i tyle, tyle, jeżeli chodzi o tematy związane z bateriami. Cóż więcej odnośnie tego telefonu? No taki dobry średniak, taka czwóreczka powiedziałbym. Trochę rzeczy na tak, trochę rzeczy na nie, co Wam powiedziałem. Ogólne wrażenia pozytywne, chociaż nie takie super jak na przykład wersja Reno cztery Pro, do której ewentualnie jeżeli macie więcej pieniążków, to oczywiście zachęcam, żeby dopłacić, ale jeżeli chcecie trochę przeoszczędzić i ma być telefon do wszystkiego, to jak najbardziej się nada. Mediatek, który tutaj jest, też nie straszy, dużo ramu ogólnie. Telefon po prostu mówiąc, no poza jakimiś tam mniejszymi wadami, dobry. No i oczywiście ma jeszcze złącze słuchawkowe, co w ogóle w dzisiejszych czasach to rzadkość, no a tutaj macie, więc też jak najbardziej na plus. Cała playlista odnośnie Reno cztery Z jest, wiele porównań, zerknijcie sobie, zobaczcie. Tam też czasami odnoszę się do różnych innych kwestii, więc warto sobie zobaczyć. Cóż, na dole dzwoneczek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Taki w sumie dobry średniak. Nie za dobry, nie za zły, taki w sam raz. Oppo Reno cztery Z. Z tej strony Łucek, trzymajcie się.